Zapraszam przedstawiciela Komitetu Budowy Pomnika Romana Dmowskiego. Tutaj jest miejsce dla wszystkich patriotów. To tylko pogłoski, że którykolwiek z tych wielkich Polaków działał niewłaściwie. I marszałek Józef Piłsudski, i Roman Dmowski byli wielkimi patriotami. Każdy z nich działał na rzecz ojczyzny tak, jak rozumiał to najlepiej. Stąd zaprosiliśmy również Komitet Budowy Pomnika Romana Dmowskiego i pana Pawła Kupę.
Dziękuję, Tadeuszu, bardzo. Dziękuję bardzo za zaproszenie w imieniu Stowarzyszenia Budowy Pomnika Romana Dmowskiego. I chciałbym Państwu przedstawić troszkę historię. Historię tych dwóch osobistości, które dzisiaj dzięki mediom są tylko podzielone, a tak naprawdę nie do końca tak było. Józef Piłsudski i Roman Dmowski to bez wątpienia ojcowie niepodległości Polski. Chciałbym dziś Państwu przedstawić inną wizję tych wielkich Polaków, wizję współpracy i kompromisu między nimi, który mimo ogromnych różnic zaistniał, a bez którego nie mielibyśmy zapewne wolnej Polski. Jak wiadomo, Józef Piłsudski i Roman Dmowski już pod koniec XIX wieku zaangażowali się w działalność polityczną na ziemiach Polski. Dmowski obejmując przywództwo w Ruchu Narodowym, a Piłsudski w PPS-ie. Były to ugrupowania, które dzieliło wszystko. Wizja społeczeństwa polskiego, ideologia, wizja wrogów Polski, ukierunkowanie polityki zagranicznej. Dzieliło ich wszystko oprócz celu, jakim było odzyskanie przez Polskę niepodległości. Pierwszy faktyczny spór między PPS-em a Narodową Demokracją oscylował wokół roku 1905, czyli rewolucji w Rosji. Piłsudski miał zamiar wywołać antyrosyjskie powstanie już w tych okolicznościach. Aby pozyskać do tego siły, zaplanował wyjazd dyplomatyczny do Japonii. Jak wiemy bowiem, Japonia prowadziła wówczas wojnę z Rosją. Dmowski uważał jednak, że zbrojne powstanie jedynie zaszkodzi narodowi polskiemu i wyprzedził generała. Przyjechał do Tokio przez nim. Na drugi koniec świata, dla narodu, przekonał Japończyków do tego, aby nie wspierali zapędów Piłsudskiego.
Użył bardzo logicznych argumentów. Gdyby powstanie antyrosyjskie upadło, Polacy przestaliby być zagrożeniem dla Rosji, która mogłaby wtedy bez obaw przerzucić większość swoich sił z zachodu na wschód do walki z Japonią. Co jest najciekawsze w tej historii, Dmowski i Piłsudski spotkali się wtedy w Tokio i bynajmniej nie było to spotkanie niemiłe. Dmowski wspominał po latach: sami we dwójkę rozmawialiśmy z Józefem Piłsudskim do 12 w nocy. Wiedzieliśmy, że się nie przekonamy, ale ileż mieliśmy wspólnych trosk i uczuć o Polskę. Po triumfie Dmowskiego wspólnie z Piłsudskim zwiedzili Tokio. Historia niewyobrażalna. Lata mniej spektakularnych, lecz nie mniej ważnych działań mijały. Piłsudski walczył zbrojnie razem z organizacją bojową PPS-u przez dywersyjne operacje przeciw Rosji, zbierał fundusze na rozwój swych niepodległościowych dążeń. Dmowski zaś, w przeciwieństwie do Józefa Piłsudskiego, nadzieję na wolną Polskę upatrywał w, jakbyśmy to dziś nazwali, lojalistycznej postawie wobec caratu. Poparta była ona jednak pracą organiczną i wywalczeniem dla Polaków ustępstw na drodze politycznej. Endecy startowali wówczas wielokrotnie i skutecznie w wyborach do Dumy Rosyjskiej. Czas próby nadszedł wraz z wybuchem I wojny światowej. Piłsudski działał aktywnie u boku państw centralnych. Tworzył m.in. słynne Legiony Polskie, sam dowodząc ich pierwszą brygadą. Później utworzył POW, czyli Polską Organizację Wojskową, militarną organizację o celach takich samych jak Legiony, ale działających w konspiracji, a tym samym będących niezależną od któregokolwiek z zaborców. Dmowski zaś, po nieudanych próbach walki politycznej w Królestwie Polskim, wyjechał na zachód, aby tam również politycznie działać na rzecz narodu polskiego. To za jego sprawą utworzono tam Komitet Narodowy Polski, uznany później przez Ententę za oficjalny rząd państwa polskiego, a także Błękitną Armię u boku armii francuskiej, której dowódcą został Józef Haller, wcześniejszy dowódca II Brygady Legionów. Działalność zarówno Piłsudskiego, jak i Dmowskiego dawała coraz więcej nadziei na powrót państwa polskiego na mapę Europy. Jednak konieczny był wspomniany we wstępie kompromis. Piłsudski związał się z państwami centralnymi, podczas gdy Dmowski wywalczył uznanie u Ententy. Piłsudski działał na terenie kraju, a Dmowski w Lozannie, a następnie w Paryżu, daleko od ojczyzny. Te różniące ich okoliczności dopełniały tylko obraz zupełnie innych wizji Polski. A jednak w imię polskiej racji stanu, w imię niepodległościowego państwa polskiego, obaj ci wielcy politycy potrafili podać sobie ręce i z obu różnych biegunów porozumieć się na jeden, na ostateczną drogę ku niepodległości. Wojna zakończyła się w roku 1918 dnia 11 listopada. Zbiegło się to z powrotem Piłsudskiego do Warszawy.
Po czasie odosobnienia w więzieniu w Magdeburgu. Od tamtego czasu Piłsudski miał na terenie Polski wszystko potrzebne do prowadzenia polityki, takiej jaką przewidywał od lat w swoim programie. Wojsko, rząd Jędrzeja Moraczewskiego i poparcie społeczeństwa. Rozumiał jednak, że nie będzie wolnej Polski bez zgody innych narodów, a także bez środków, które we Francji zebrali członkowie KNP. Zbliżająca się konferencja pokojowa w Paryżu wymagała jednolitej i solidnej polskiej reprezentacji. Kompromis musiał zostać zawarty. Rząd Jędrzeja Moraczewskiego podał się do dymisji, a premierem nowego został popierany przez endecję Romana Dmowskiego Ignacy Paderewski. Także w tym czasie naczelnik państwa Józef Piłsudski uznał Romana Dmowskiego za delegata pełnomocnego Polski na konferencję pokojową w Paryżu. Innymi słowy, ponad politycznymi niesmaskami, pomimo wszelkich różnic między dwoma tak wielkimi osobistościami, doszło między nimi do porozumienia, które umożliwiło zakończenie procesu jednoczenia państwa polskiego po 123 latach zaborów. Stanisław Cat-Mackiewicz, inny znany polski publicysta, zauważył kiedyś, że największym nieszczęściem Polski stało się to, że życie tych dwóch wielkich ludzi zbiegło się w jednym czasie. Jest w tym zdaniu wiele prawdy. Otóż Dmowski i Piłsudski tłumili nawzajem swoją wielkość. Kto wie, co by było, gdyby przyszło im prowadzić politykę samodzielnie. Na tą wątpliwość mam jednak konkretną odpowiedź. Gdyby przyszło im prowadzić politykę samodzielnie, nie miałbym dziś najprawdopodobniej szansy mówienia o wolnej Polsce. To współpraca tych dwóch wielkich Polaków doprowadziła do ostatecznego odzyskania przez Polskę niepodległości. Jednocześnie żaden z nich nie spełniłby się w roli drugiego. Co przez to rozumiem? Piłsudski w żadnym wypadku nie sprawdziłby się w roli Dmowskiego, któremu zawdzięczamy polityczne zwycięstwo na konferencji w Paryżu. Dmowski z kolei nigdy nie mógłby po wojnie się stać takim wojskowym autorytetem jak Józef Piłsudski, który swoimi emocjonalnymi, nasiąkniętymi romantyzmem przemówieniami pobudzał w ludziach chęć do walki o wolny kraj. Uzupełniając się, doprowadzili do zwieńczenia sukcesem długiej polskiej wędrówki ku upragnionej od ponad wieku wolności. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Było to naprawdę istotne wystąpienie. Proszę Państwa, proszę teraz jeszcze raz Panią Sławę o zaprezentowanie kolejnej porcji poezji, ponieważ to jest majówka.
Proszę.
I ja teraz, proszę Państwa, troszeczkę tak na wesoło. A kto chce rozkoszy użyć, niech do wojska idzie służyć. Tam rozkoszy on użyje, łez jak wody się napije. Jak mu mundur przymierzają, kijem plecy okładają. Potem każą maszerować, jeszcze lepiej niż tańcować. Nie ma komu pożałować, ani go też poratować. Kiedy pójdzie na kraj świata, nie zobaczy siostry, brata, ni żadnego przyjaciela, tylko Boga, Zbawiciela. I ja chciałam zapytać, czy to było wesołe, czy smutne? Proszę Państwa, bardzo wesołe, bo zobaczą ci, którzy zmarli, Boga Zbawiciela, jak nam tutaj poeta mówi. I teraz bardzo tekst świetny, który jest adekwatny do czasów naszych współczesnych. Wezwanie do boju. Dosyć, bracia, w kącie siedzieć, nic nie słyszeć, nic nie wiedzieć. Zaśpiewajmy, pożegnajmy Jagiellonów gród. Dalej, bracia, krokiem śmiałym łączmy pogoń z orłem białym, a przed nimi z polskiej ziemi pierzchnie podły lud. Śpiesz się, Giedymina plemię, oswobodzić przodków ziemię. Bij Moskala poganina, bo dziś z nami Bóg. A za klęski nam zadane przypomnijmy mu oszmiane biednych matek, drobnych dziatek przelewaną krew. Już mu Wisła nie hołduje, już mu Niemen grób gotuje. Reszta zginie w bystrej Dźwinie, gdzie brzmi Litwy śpiew. Hejże ramię do ramienia, hejże strzemię do strzemienia, w imię Boga zwalczmy wroga. Olbrzymem nasz kraj! My musimy, drodzy, mieć nadzieję, po prostu. I teraz, chciałam teraz, o, a propos również do boju, bracia, do boju. Wstań, biały orle, wstań, czarne pióra z siebie zrzuć. Nie daj gniazda swego psuć, lecz się zemścij zań.
Wzleć, biały orle, wzleć, zagroź siłą dzielnych szpon, zemstę za twej matki zgon i twych wrogów zgnieć. Zwróć, biały orle, zwróć twoich skrzydeł dumny lot, tam, gdzie władcy płatnych rot śmią kajdany kuć. Zdław, biały orle, zdław opiekunów wszystkich wszech, by odzyskał dawny Lech świętość swoich praw.
Serdecznie dziękujemy. Dziękujemy serdecznie. Proszę Państwa, jeszcze kilka słów powiem w tej chwili na temat tych młodych ludzi w mundurach, którzy uświetnili naszą uroczystość. To jest Grupa Rekonstrukcji Historycznej, pierwszy oddział Strzelców Krakowskich oraz kompania ze Spytkowic. Przyjechali ze Spytkowic ponad godzinę drogi samochodem stąd po to, żeby wziąć udział w tej uroczystości. Dziękujemy im bardzo. Pięknie wciągnęli flagę, pięknie trzymają wartę. Dziękujemy. Poprosimy teraz pana Grodeckiego. Panie Władysławie, bardzo proszę powiedzieć nam, żebyśmy się od pana, z pana ust dowiedzieli, skąd tą ziemię pan przywiózł, skąd ta ziemia przybyła tutaj i została umieszczona w tym kopcu, w tej mogile mogił. Bardzo proszę.
No, wypadałoby jeszcze parę słów powiedzieć o samym sypaniu. Wspomniałem już o tym, jak ta sprawa wyglądała przed II wojną światową. Jeszcze wymienię parę takich ciekawostek. Natomiast jeśli chodzi o II wojnę światową, jak wiadomo, kopiec miał zniknąć z panoramy miasta. Takie było zalecenie, takie były plany generalnego gubernatora Hansa Franka. Ale co się nie udało Hansowi Frankowi, to udało się po wojnie komunistom. Wiele rzeczy tutaj zniszczono. Otóż w 1953 roku ściągnięto z góry obelisk, mniej więcej w tą stronę, gdzieś tam jakieś 50-100 metrów stąd ten obelisk znaleziono. Spowodowało to wyrwę, rynnę w kopcu, a deszcz tą rynnę pogłębiał. Dopiero w 1980 roku w czerwcu uznano, właśnie zaczęła się odnowa kopca, uznano kopiec za pomnik historii zabytków Krakowa, historii zabytków Polski. Nie ma to nic wspólnego z Solidarnością, czyli jeszcze przed sierpniem 1980 rokiem kopiec stał się pomnikiem i Można było kopiec odnawiać już. Nie była to jednak sprawa prosta. Z samej korony kopca ścięto, jak pan Waksmundzki wyliczył, 596 drzew. Proszę sobie wyobrazić, tutaj zresztą mamy zdjęcia, jak ta odnowa wygląda. Garstka w zasadzie ludzi. Garstka, może 10-15 osób w soboty, w niedzielę przyjeżdżała i tą ziemię z dołu trzeba było wywozić taczkami, a przecież tych alejek nie było. Można było co najwyżej za cały dzień sobotni czy niedzielny 10 taczek. Nie z góry w dół, tylko odwrotnie. Także rękami nie harcerzy, jak kiedyś profesor Zin pisał, tylko takich mniej więcej społeczeństwa, tak. No a w 1997 roku kopiec był gotowy. Pamiętają Państwo, wielka powódź. No, sypano go po prostu źle. Inaczej były sypane kopiec Wandy czy kopiec Krakusa. Tam były stoki naturalne, natomiast tutaj jest to, trzeba pamiętać, nie tylko góra ziemi, ale dzieło inżynierskie projektu zresztą znanego architekta Mączyńskiego. Proszę Państwa, może tyle wystarczy, jeśli chodzi o samo sypanie. Natomiast no, muszę się teraz ustosunkować do tego, co tutaj kolega powiedział. Pamiętajmy, że kopiec jest najwspanialszą mogiłą. Kopiec kopców, mogiła mogił. 36 metrów wysokości. Od 1980 roku po II wojnie światowej zaczęto przywozić ponownie ziemię. I do 1989 roku bodajże 12 razy. Pamiętajmy, że ziemia jest największą wartością. Jeszcze kilka takich słów. Ziemia nas żywi, a po śmierci przyjmuje do swego łona. Naród bez ziemi jest narodem tułaczym. Ci, proszę Państwa, którzy sprzedawali ziemię, nie wolno ziemi sprzedawać, tej ojczyzny nie mają. Palestyńczycy też sami przyczynili się do tego, że tej ojczyzny nie mają. Sprzedawanie ziemi obcym jest niewybaczalną zbrodnią. Tylko polską ziemię przy okazji każdej pielgrzymki całował Jan Paweł II. Spoczywanie w polskiej ziemi, nieprzypadkowo też to podkreślam, to wielki przywilej. Wysypywana ziemia na kopcu, choć w znacznej mierze pobrana daleko od Wisły, jest także polską ziemią, bo przesiąknięta jest krwią polskiego żołnierza i potem polskiego rolnika, inżyniera, profesora i misjonarza, a więc tych, co żyli i umierali przy osuszaniu bagien kanadyjskiej Manitoby, karczowaniu lasów brazylijskiej Parany, budowie dróg i kolei w Andach i tym podobne. Polskie cmentarze i polskie groby rozsiane na całym świecie świadczą w szczególny sposób o naszym Autentycznym udziale w zmaganiach I i II wojny światowej. W trakcie ponad 40-letnich wędrówek po świecie odwiedziłem dziesiątki polskich cmentarzy i polskich grobów na różnych kontynentach. Może nawet był to zasadniczy cel mych samotnych wędrówek. Trzy samotne wyprawy dookoła świata i jedna 10-miesięczna wyprawa przez Azję, Afrykę i Europę. Oto niektóre miejscowości, skąd pobrano ziemię. Obozy polskich dzieci, uchodźców z nieludzkiej ziemi w Afryce Wschodniej, z Kolhapur, Valivade w Indiach, z Pahiatua i Santa Rosa w Meksyku, z Murmańska, z grobu Ernesta Malinowskiego i Ignacego Domejki. Niezwykle uroczysty charakter miało pobranie ziemi w Narwiku, Bredzie, Wellingtonie i Kurytybie, w Nairobi czy Harare. Były to prawdziwe manifestacje patriotyczne, uświetnione mszą świętą z udziałem Polonii i ludności lokalnej. W Kolhapurze pobraniu ziemi spod pomnika polskich uchodźców transmitowała Centralna Telewizja Indyjska.
Serdecznie dziękuję.